Jest to dlatego atrakcyjna oferta, no bo e, oferujemy to w międzyczasie w dwudziestu sześciu miastach w Europie i w Ameryce. I polega to na tym, że klient, który nie korzysta tak dużo może nawet ze swojego samochodu, może przeskoczyć na car to go. car to go samochody na przykład w Berlinie stoją e, cztery samochody na kilometr kwadratowy, także jest maksymalny dystans dla klienta, żeby osiągnąć taki samochód dwieście do dwieście pięćdziesiąt metrów i nie ma stałych opłat. Także korzysta się z tego samochodu tylko wtedy, jeżeli chce się jechać i płaci się za minutę. W Niemczech na przykład jest tak, że się płaci dwadzieścia dziewięć eurocentów za minutę, co jest mniej więcej złoty dwadzieścia groszy. Em, w innych miastach, jeżeli mamy na przykład elektryczne samochody albo jeszcze inne wersje, to oczywiście te ceny są trochę inne. Również jak jesteśmy w Skandynawii, to są ceny trochę różne. E, także w tej cenie wszystko jest już inkludowane, także wszystkie parkingi, e, paliwo, ubezpieczenie, wszystko jest w cenie.
Jak popularne jest to rozwiązanie?
Bardzo popularne, no bo widzimy, jak to klient odbiera właśnie w różnych miastach i z tego widzimy, że od roku dwa tysiące jedenastego jesteśmy już w dwudziestu sześciu miastach w Europie i w Ameryce. To widzimy, że istnieje taka potrzeba w miastach dużych przede wszystkim i oczywiście klient to bardzo dobrze odbiera.
Kiedy będziecie w Polsce?
No, nie ma jeszcze takich konkretnych planów oczywiście. E, badamy jeszcze rynek, prowadzimy wstępne rozmowy z różnymi miastami. Wiemy, że istnieje takie zainteresowanie o mobilność indywidualną właśnie, żeby mieć alternatywę do transportu publicznego. No i mam nadzieję, że w następnym roku, na początku następnego roku może wystartujemy w Polsce.